Listopad 2025 rok, Toruń. Miasto rodzinne słynnego Brauna, szczęść Boże. Więc dzisiaj, 5 listopada 2025 roku w Toruniu jest przekaz dla niego. W Toruniu, gdzie był witany król Jan III Sobieski, którego rodzina była właścicielami Dachau. Dzisiaj mamy 82. rocznicę bombardowania Watykanu. Spadło 5 bomb. Tego dnia, 5 listopada 1943 roku, w drodze do obozu koncentracyjnego Dachau, przejętego militarnie przez Izrael 18 lipca 2020 roku, w drodze do Dachau umarł 68-letni ksiądz Bernard Lichtenberg, proboszcz parafii Świętej Jadwigi w Berlinie, urodzony 3 grudnia 1873 roku w Oławie. Dzisiaj widzi nas całe niebo. Dlatego jest przekaz do pana Brauna, który urodził się w tym mieście, niezwykłym polskim mieście. Mamy tutaj bardzo ważną mapę. Jest przy pomniku Kolumba, bo Toruń ma pomnik Bawarczyków. W obronie Torunia zginęło w 1813 roku około 1000 Bawarczyków sprowadzonych przez księcia warszawskiego, który był wnukiem cesarza rzymskiego Karola VII, wnuka króla Jana III Sobieskiego. A tutaj mamy właśnie tych, których reprezentuje pan Grzegorz Braun. Jest tu tablica. W tym domu mieszkał Cwi Hersz Kaliszer. Urodzony w 1795 roku, zmarły w 1874 roku. W latach 1824-1874 rabin toruński, prekursor ruchu sionistycznego. Także panie Braun, kogo pan reprezentuje? Teatr Rapsodyczny powstał 1 listopada 1941 roku w Krakowie. Rodzina.
1 listopada 1822 roku urodził się biskup Szczęsny Feliński, który w 40 roku życia, czy 40. rocznicę urodzin, założył Zakon Miłosierdzia Bożego. Było to w Warszawie 1 listopada 1862 roku, kiedy w Krakowie tego dnia urodził się historyk Feliks Koneczny. To 1 listopada 1888 roku urodził się ksiądz Michał Sopoćko, który był spowiednikiem siostry Faustyny, apostołki Miłosierdzia Bożego, która urodziła się 25 sierpnia 1905 roku. Była to rocznica 25 sierpnia 1270 roku, kiedy w Berlinie, mieście, które założył jej dziadek, urodziła się polska królowa. Polska królowa Małgorzata, która tego dnia, 25 sierpnia 1270 roku, urodził się zmarł święty Ludwik, król królów. I tego dnia babcia polskiej królowej Małgorzaty z Lubiszewa, królowa Danii, założyła w Rostocku klasztor Świętego Krzyża. Królowa została koronowana razem z mężem, prawnukiem świętej Jadwigi Śląskiej, Przemysławem II, 26 czerwca 1295 roku. Koronowana była dla odnowy Królestwa Polskiego po 219 latach. Idziemy przez Toruń. Tymi ulicami szli więźniowie, szli Polacy skazani na karę śmierci za to, że byli Polakami. Tymi drogami chodził nasz ksiądz Frelichowski, zlikwidowany planowo w KZ Dachau 23 lutego 1945 roku.
A urodził się 22 stycznia 1913 roku w Chełmży. Był rówieśnikiem księdza Józefa. Był rówieśnikiem księdza Józefa Woźniaka, urodzonego w Hamburgu 7 lutego 1913 roku, więźnia Dachau od 1 lipca 1961 roku, kustosza Sanktuarium Matki Boskiej w Tulcach, gdzie ukazywała się od 1 lipca 1114 roku podczas bezkrólewia. Wszyscy kapłani dzisiaj w niebie. Módlcie się za nami. Jezu, ufam Tobie.